Witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się. Proszę Państwa, kontynuujemy serię pod tytułem Marian na Speedzie dwa, gdzie od zera do bohatera próbuję wbijać rankingi coraz to wyższe. Ranking, moi drodzy, już został ustanowiony. Chess kropka com powiedział, dobra, zasłużyłeś na osiemset trzydzieści sześć. Jeżeli gracie mniej więcej na takim rankingu, to ten filmik jest dedykowany głównie właśnie dla Was. Mam bierki koloru białego, gramy Rapida dziesięć plus zero, rozpoczynam partię od ruchu E cztery. Rywal odpowiedział mi E pięć, zagramy klasycznie, skoczek F trzy, spodziewam się skoczka C sześć, partia włoska, sprawdzimy rywala, co wie na temat partii włoskiej. Ja ten debiut znam już parę ładnych lat, uczyłem się go lata temu, oczywiście kompleksowo poznałem go nieco później. Natomiast jest kilka zagadnień, o których warto powiedzieć. Popularne ruchy to skoczek F sześć, goniec C pięć, czasami widuje się H sześć, D sześć, ogólnie też się grywa, chociaż nie polecam. A tutaj A sześć w ogóle takie totalna odklejka dla mnie. No ale dobra, jest to posunięcie, które być może będzie e, robiło miejsce dla gońca po goniec C pięć, a tym samym jakieś B pięć jest w planie, ale to cały czas wygląda nieco dziwnie dla mnie. E, czy możemy pruć pozycję ruchem D cztery? To są jakieś możliwości. Co to będzie najlepsze? No prawdopodobnie D cztery chcemy zagrać. Jeżeli możemy to zrobić w jeden ruch, to być może warto z tego skorzystać. Goniec C pięć łapał pole D cztery, a skoczek F sześć atakował na E cztery. To jest ruch bez jakiegokolwiek tempa. Ataki na F siedem często przechodzą tutaj w różnych manewrach. Hmm, czy to właśnie ze skoczkiem G pięć, czy to właśnie hmm, po jakimś tam awansie, hmm, czyli goniec C pięć, B cztery. No, niemniej jednak B pięć. Spoko, można odejść. Jeżeli zapoluję na gońca, to będzie to taki mały błąd, bo po prostu odda mi pionka na E pięć. W tym momencie goniec B siedem, tylko to nie z tej strony prawdopodobnie należy rozpocząć rozwijanie skrzydła królewskiego. Znaczy ogólnie rozwijanie się należy to rozpocząć właśnie ze strony skrzydła królewskiego. Więc tutaj ta teoria, teoria troszeczkę kuleje, jak widzicie. No dobrze, pobronił tu. Natomiast to nie jest zbyt dobre ustawienie, wydaje się. Ja ruszuję. No zobaczcie, no trzy figury w grze, jest centrum. Rywal nieco dziwnie rozgrywa ten debiut. Pierwszy raz w ogóle ktoś mi gra tego typu linię, że tak powiem. No wieża na E, ewentualnie skoczek może tutaj, chociaż prawdopodobnie kopniak, muszę odejść, wtedy tutaj spada, niekoniecznie. Mogę też wybić, wybić, zderoszować, ale utrzymamy hetmany w grze. Niech będzie napięcie, niech coś się dzieje. No być może on zroszuje w ogóle. To jest możliwość, ale wtedy, ale wtedy no będę miał tę przewagę w rozwoju. Być może na tyle, żeby czuć się o wiele lepiej, być może na tyle, żeby czuć się troszkę lepiej. Zobaczymy, jak to będzie.
Aha, goniec E siedem. Bicia raczej nic mi nie dają. Jeżeli bić, no to może wcześniej, żeby próbować go zderoszować, ale końcówki grać nie chcę. Chcę grać, moi drodzy, w aktywne szachy, agresywne, czyli po prostu mieć hetmany na szachownicy i cisnąć. A cztery, z tego co wiem, jest ideą tutaj jak najbardziej, żeby napocząć tą strukturę. Przyjść może gońcem na G pięć, wprowadzić gdzieś skoczka do gry. Ok, D pięć, kolejny ruch pionem. Dla mnie dziwne, nie rozwija gońców, nie chcę roszować. I don't know. Totalnie nie wiem, o co chodzi. To jest też błąd, moi drodzy, bo rywal pozwala na no, dobieranie się do linii, znaczy dobieranie się do króla poprzez oczywiście otwierającą się linię E. Prawdopodobnie to zabijemy <clears throat> i problem jest taki, że bicia tutaj będą mogły dawać się we znaki. Strzał grożę czymś z odsłony po biciu, gram tutaj. Mogę to wybić skoczkiem, mogę to wybić pionkiem, jest dużo możliwości, ja to zabiję skoczkiem. Grożę czymś z odsłony, konkretnie być może nawet takim strzałem i złapaniem hetmana, więc prawdopodobnie trzeba to przyjąć. Wówczas jest szach. Tak się nie można zasłonić, bo spada tutaj, więc prawdopodobnie po strzale skoczkiem odbiję wieżą z szachem, goniec E sześć. Tylko po goniec E sześć mam chyba zabicie. No i właśnie, jest problem, bo mam zabicie tutaj. Rywal troszeczkę namieszał, e, namieszał w tym debiucie. Tak. No, ja mówiłem, że debiuty nie są najważniejsze i to oczywiście podtrzymuję, no ale z drugiej strony mm, musimy takie pryncypia znać debiutów. Grajmy do centrum, rozwijajmy lekkie figury, nie traćmy czasu na zbyt dużo ruchów pionami, zabezpieczajmy króla. No, no teraz mam bicie tutaj chociażby gońcem. <clears throat> Nie można bić gońcem, bo związany, hetmanem to oczywiście leci, jest tempo tutaj, jest tempo tutaj. Figura mniej, to już jest, to już jest droga wprost do piekła. Mm. Dobrze. Mógłbym to zabić w ten sposób i wziąć wieżę. No tak, czyli wymiana po prostu. Wymieniamy to za to, a jestem z figurą więcej. Ewentualnie mógłbym odejść, odejść wieżą, jeszcze utrzymać presję. Wtedy być może wieżą odejdzie. To są możliwości. Może to uprościć, prawdę mówiąc. Dosyć fajnie. Dobra, zagrajmy z szaszkiem, weźmy wieżę. Tu są straszne dziury. Hetman H pięć. Być może będzie dobry hetman H pięć, G sześć. Hetman H pięć, G sześć to raczej nic mi nie da wielkiego. <clears throat> Ale hetman H pięć no zawsze będzie troszeczkę osłabiał. Dobra, wrzucę hetman H pięć. Ruch królem nie polecam, G sześć prawdopodobnie. E, może wtedy zagrać na F trzy, ale wtedy wieża przychodzi.
Mhm. Okej. Zagrajmy tak. Roszada to oczywiście biorę z szachem. No i pozycja jest zła, no bo to jest materiału mniej. Oczywiście jeszcze się nie, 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 nie rozwinąłem. Nie dorozwijałem, że tak powiem. Aczkolwiek no, słaby pionek, król w centrum. No i skok mniej, nie? Tak, to niby jest ruch, z tym, że jest tempo. Jest tempo. No oczywiście będzie tutaj miał szansę bronić wszelakie, no ale wiadomo, no, jeśli wymienilibyśmy to za to, to za to, no to ja jestem ze skoczkiem więcej. Na koniec materiał jest istotny. No i oczywiście bezpieczeństwo króla jak najbardziej. Jak najchętniej. A, a, tu możemy zagrać. On wtedy zagra co? Hmm, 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 hmm. Moglibyśmy zagrać tak naprawdę prostolinijnie. Prostolinijnie. Coś takiego chociażby. Ewentualnie wymianę zaproponować. Zaproponować wymianę, jak odrzuci, to mogę wrzucić szacha i próbować wziąć wieżę. To są opcje. Chyba nic tu nie zgapiam, prawdę mówiąc. Oczywiście zawsze może zagrać też tak i szukać jakichś, jakichś strzałów, tylko że będę miał tempo. Będę miał tempo. No tak. To są jakby jakieś groźby, więc w tym wypadku prawdopodobnie pomienia, ewentualnie zagra właśnie na, na H pięć. Zagra sobie na H pięć. Czy to jest takie straszne tak naprawdę? Bicie tutaj. Hmm, okej. Tylko że teraz to chyba biorę tutaj. Po prostu. Czy to nie będzie zbyt ryzykowne? On gdzieś musi zagrać. Prawdopodobnie tutaj. Biorę wieżę. Biorę wieżę. Mógłbym wziąć hetmana, uprościć grę i tyle, ale... Chyba, żebym się nie nadział na jakąś kontrę. Będzie bił tu. Dobra. Nie ma co. Trzeba brać wieżę i tyle. Nie boję się żadnych strzałów tego typu, bo tu jeszcze jakoś jest do wygrania. Mhm. Tak, wieża spada, później będzie bite z szachem, być może tu. Dużo problemów z gołym królem po prostu ma miejsce. Strzał, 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 żadnego mata nie mam. Czekaj, a jak ja tu zabiję, on zagra tu? To zagram sobie tutaj. Mata nie ma, prawda? Bo jest skoczek jeszcze. Do końca trzeba trzymać presję, w sensie takim, że wiadomo, atakować, ale też mieć na uwadze, co grozi. Co grozi. Mieć na uwadze, co grozi, no bo łatwo by było się nadziać gdzieś, jakby tutaj na przykład skoczek nie pilnował, tu by była groźba i tutaj, nie? Mhm. No dobrze, no to teraz to już chyba jest easy E. Easy E. Zabijmy to. Zabijmy to. Mogę oddać na C dwa, nie ma problemu. No to tyle materiału jest więcej, że jest to wieża więcej. Plus jakieś piony, z tego co widzę. Mhm. Tu wisi, tu wisi, nie wisi, tylko tu wisi tak naprawdę. Dobrze, w tym wypadku nie ma problemu najmniejszego. Moglibyśmy zagrać coś takiego nawet jak...
Jak tu? Po prostu pobronić. Chociaż czekaj właśnie, on mi matem grozi. <laughs> Ojej, no grozi mi matem, tak. Bezczelnie wręcz powiedziałbym nawet. Bezczelnie grozi mi matem. To trzeba się zabezpieczyć i to tyle. Oczywiście teraz wisi wieża. Muszę się pojedynce zabezpieczyć. On ma jakąś kontrę. Póki ten hetman szaleje, no to jest, jest jakaś kontra. Dobrze, teraz wisi wieża, ale niestety ten pion był zatruty ze względu na to, że mamy związanie z królem. No, powiem wam tak. Ciekawa partia. Dużo się działo. Błędy debiutowe niestety przeważyły na, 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 na wyniku. Ale do końca trzeba było być czujnym, nie? Do końca trzeba było być czujnym, żeby tam tu mata bym dostał na jedynce, to by było ciekawie. Swoją drogą. Aha. Mógłbym zagrać tutaj, zabić z szaszkiem tutaj. Jest dużo fajnych opcji. Dobra, to już jest praktycznie po grze. Możemy wymienić gońce jeszcze na związaniu. I lecieć pionem. Prawdopodobnie. Lecimy pionkiem. Jakby jutro miało nie być. No zaraz przyjrzymy się tej partii troszeczkę bliżej. Rywal tam nie najlepiej rozegrał, rozegrał ten debiut, trzeba przyznać. Premówów nie mam niestety. Rywal nie najlepiej rozegrał ten debiut i to było mm, kluczowym czynnikiem, który przemówił o, tak jak mówię, w wyniku. Pata nie ma, często warto się upewnić. No dobra. Od tej pory zaczniemy grać po jednej partyjce na każdy pułap rankingowy i no dobrze, partię włoską grałeś, super, cieszę się bardzo. No jakieś błędy były, przeoczone wygrane były, wow, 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 co tam się działo w ogóle? Wydaje mi się, że właśnie po debiucie staliśmy już w takiej dysproporcji, jeśli chodzi o tak, jakiś błąd, tu przeoczonej rzekomo nie widzę. No dobra, przyjrzyjmy się. Po debiucie już stały białe to, totalnie lepiej. To było wszystko spoko. A sześć to dobry ruch? No może i dobry, nie wiem, ja nie widuję go D cztery. D sześć jest w tym momencie niedokładne. Można było zabić na D cztery. Ja mógłbym odbić skoczkiem, ewentualnie roszować sobie. Tak. No debiut był troszeczkę dziwnie pograł. Wieża jeden z błędem. A można było jednak iść w te deroszowania. Jeśli tutaj, to tutaj, jak tutaj, to tutaj, a jak tutaj i tutaj, to tutaj zderoszowanie. Czyli to było już dużo, dużo lepsze po prostu. No dobra, ja nie zdecydowałem się. <clears throat> D pięć to poważny błąd, bo oczywiście otwiera to linię E, a król jest w centrum, moi drodzy. No i zabicie skoczkiem, check. No i problem jest, tak? Zabicie tu i pytanie, czy a wieża bije sześć. No genialny ruch zaliczyłem, chociaż to nie jest jakiś cudowny. A, nie trzeba było bić wieży, można było C sześć zagrać. A, nawet, nawet tutaj. Widzicie, no wytraciłem przewagę z dziesięciu, plus dziesięć na plus siedem.
No dobra, to wszystko było dosyć logiczne. Hetman osiem najlepszy, myślałem też o wymianie, co upraszczało tak naprawdę pozycję całkowicie. E, Okej. No i rywal tak naprawdę miał te niedokładności. Największe błędy zrobił w debiucie. Powiedziałbym, że takim, no i wiadomo, tutaj już nie ma co. E, takim jego grzechem głównym to było chyba pchnięcie pionka w ogóle na, na D pięć, wydaje mi się. Tak, to jest chyba grzech główny. No bo zobaczcie, plus zero przecinek siedem na plus sześć. Bicie stępem, otwiera się linia. No nie chcemy otwierać, moi drodzy, linii tam, gdzie jest król, który jeszcze nie zroszował. Ogólnie partię włoską grajcie tak. Czekaj właśnie. Partię włoską, moi drodzy, grajcie w ten sposób. Wyprowadzajcie tutaj skoczka. Nie bójcie się tych napadów, bo wchodzi D pięć. O tym już niejednokrotnie mówiłem. Jak zagrają D trzy, żeby bronić, rozwijajcie gońca. C trzy, roszadka, D sześć, goniec czasem tu. Można się zabezpieczyć furtką, jakieś A sześć, A pięć, żeby goniec zawsze się czuł komfortowo. I to jest normalny debiut, jak najbardziej normalny, a tu były cudawianki. Cudawianki. No i to otwieranie, moi drodzy, centralnych linii przy królu w centrum, samobójstwo, szczególnie w tych pozycjach, gdzie właśnie idzie cztery pięć. Tam trzeba zabezpieczać króla ino chyżo. Ino chyżo. No, dobra, dziękuję za uwagę, moi drodzy. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie znać, po jednej partyjce będziemy wrzucać właśnie na tutaj każdy etap osiemset osiemdziesiąt dwa. To mój ranking na czeską. Idziemy dalej, idziemy wyżej. Dziękuję za uwagę. Kłaniam się.